Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.
Uuu, mroczny Karon. Nie, dobra. Zrobię to normalne przywitanie, czyli właśnie to. No to witam Ciebie bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym filmie zagramy sobie w Minecraft Bed Wars, ale bez łóżka. Dobra, już, już tłumaczę wam, o co w tym chodzi. Więc nie włączy mi się tryb kamery. Więc w tym jakby odcinku chodzi o to, że nie możemy kompletnie w ogóle zginąć na Minecraft Bed Wars, czyli innym słowem, tak jakby nam zniszczyli łóżko. Nawet jeżeli te łóżko jakby jest pokazane i pokazuje się, że ci nikt nie zniszczy łóżka, to jeżeli na przykład spadnę, to od razu przegrywam gierkę i muszę iść do następnej gry. Jeżeli uda mi się wygrać 3 gierki, to tutaj ma być 10 łapek i wbijaj na Discorda oraz zostaw suba. No a 5 łapek to kolejny właśnie odcinek jakby z Minecraft Bed Wars, jakiegoś challenge'u. Piszcie też w ogóle w komentarzach, jakie challenge chcecie. Ja oczywiście przeczytam każdy komentarz. No i możliwe, że ten pomysł pojawi się w następnym odcinku. Dlatego co? Łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem. No i zapraszam Ciebie do oglądania tego materiału. Dobra, więc jesteśmy aktualnie żółtymi. Pozbierajmy sobie troszkę tych jakby żelaza i złota na rzeczy. Kupujemy sobie mieczyk, wełny, no bo oczywiście innych rzeczy nie muszę kupować, ponieważ nie obudowywuję sobie łóżka, ponieważ w sumie po co tracić na to wełnę. To szybko się buduje na te diaksiki. Zbieramy se diaksy i lecimy do bazy. Kupujemy sharpnessa, zbieramy znowu te żelazo i złoto, kupujemy więcej wełny i jakby te nożyce, o. Odkładamy rzeczy do skrzynki. Lecimy po typa. W ogóle aqua jest koło nas. Tylko... Albo poczekajcie, może pójdziemy... Dobra, wiecie co, pójdę na środek. Zbieramy sobie emeraldy. Jak ktoś tutaj był, ponieważ wszystkich emeraldów. Ojej. Wolę być tutaj w samym... Zbierać na diamentową zbrojkę, ponieważ oczywiście łyżeczką mi nie jest kompletnie. Ponieważ i tak go już nie mam, nie? O, jest 6! Idziemy teraz szybko do bazy i kupujemy sobie zbrojkę diamentową. Tak na początek gierki. Tak o, ciekawe czy się zdziwię.
O, i jeszcze sobie pozbierajmy na sharpness. Kurczę, to będzie. W ogóle jest aqua? Aqua nie ma od początku gry, no to ja jestem tutaj normalnie na luziku, no nie no. Kupujemy zbrojkę, kupujemy sharpnessik i zbieramy kolejne złoto. Już mi nie potrzebne, dlatego zabierzmy jako żelazo. Kupimy troszkę więcej, bo ja tak naprawdę to jest już moja ostatnia gierka, więc jakby ja tam mogę sobie kupować co chcę. Kupię sobie to pola. I to jest to jakby moje ostatnie żyćko. Teraz nie jest. Jeżeli spadnę, to będzie po mnie. Lecę sobie teraz, nie wiem, po tupów to. No. W sumie mogę sobie polecieć po emeraldy, żeby pokupować sobie mieczyk diamentowy, bo wtedy to będę po prostu nie pokonał. Dobra, tam widziałem gościa, może on będzie. Tak. Próbuję czterech chyba. Czterech. Albo wiecie co, po prostu go nie będziemy atakować, tylko... Szary w ogóle... A, szary jakby ma stand do budowania. Ja tam nie będę w to ingerował. Po prostu pójdę dalej. Tam nie bili. Bo nie mam ochoty teraz na walkę. Dobra, więc jesteśmy już w bazie. Kupujemy sobie teraz diamentowy. Nie? Ręk. Ręk. I kupujemy sobie lepszy tutaj sharpness. To odłożymy sobie wszystko. Skrzynki. W ogóle nikt jeszcze tutaj nawet nie przyszedł. Łóżko moje, co jest? ZD? Jakby mówić? Jak? Robię tak sobie. No. Zbieram sobie. Kupuję sobie innych rzeczy. Proste, proste, więc to. Dobra. Złota i kupuję kolejne strzały. Zobaczę, czy nie ma. Odłożę resztę do skrzynki. Tu. Wow, w ogóle jaki jestem uzbrojony. Pierwszy raz w ogóle w życiu na Bedwarsach taki uzbrojony jestem. Co jest? A ile ja mam? 3. Dobra. Będą 3. Kupię sobie Helpul. Gdyby ktoś nie wiedział, to jest bardzo fajna rzecz. Szybsze odradzanie serduszek w bazie. No i piecyk. Helpul.
Nie no, ja jestem tutaj totalnym koksem. Zobaczcie na to wszystko diaksowe i pełno rzeczy, tylko teraz byle nie spaść. <laughs> Bo to jest takie najgorsze, jeżeli ja spadnę, nie? Wtedy będzie już koniec gierki, a ja taki uzbrojony. Byle tak nie było, nie? No po co ja zbieram te emeraldy, jak mi już potrzebne? Ło, ja cię kręcę, co tam się dzieje? Poczekajcie. Tylko. No nie, nie zrzuciłem go. Ale nawet mu pomogłem wręcz chyba. No. Nawet mu pomogłem, a sam sobie zmarnowałem strzały, nie? Dobra. Siema, panie Szary. Co pan chce? Do mnie? No, no atakuj, no. To tam nie jest potrzebne nic. O, siema. Dziękuję. O, szary se dobudował. Dobudowanie se zrobił, to ja lecę na niego, nie? Może się nie zorientuje. O nie! Nie, dlaczego? No nie! <laughs> Dlaczego ja taki uzbrojony byłem? To co, lecimy do kolejnej gierki, nie? Dobra, więc jesteśmy aktualnie Aqua. Niestety wcześniejsza gierka mi się jakoś nie nagrała, dlatego no jestem trochę wkurzony, ponieważ chciałam szybko zrobić ten odcineczek, a to mi trochę utrudniło sprawę, ale damy radę. I teraz budujemy się do jakby na diaksy, żeby sobie je pozbierać. W ogóle wpadnijcie też na Discorda mojego i Archibloka 52. Link do niego znajdziecie w opisie, tak samo do filmu, tak samo do kanału Archibloka 52. Dlatego wpadajcie, naprawdę bardzo fajny kanał. No i też tak samo bardzo fajny Discord, ponieważ no, już się zaczyna dosyć rozwijać. No i co? Tyle z takich chyba ogłoszeń parafialnych. Ale po co ja tyle tego, po co ja tyle wełny kupiłem? Kolczastą zbrojkę, tak, tak o. Gościu, się chcesz budować do góry jak taki noob?
A few moments later.
No nie! <laughs> Dlaczego musiałem tak szybko zginąć? To było totalne... Po prostu jestem totalnym noobem. Lecimy do trzeciej, ale też ostatniej giereczki, więc widzimy się za chwilę. Dobra, więc ta gra zaczyna się tak, że jesteśmy aktualnie czerwonymi, w sumie fajny kolorek. I zbieramy sobie standardowo. Lecimy nad jaksi. Dobra, więc jesteśmy już w sumie blisko. Uf. I lecimy do skilla. C. Sobie wziąłem pełne. Gość się do mnie buduje i ma tą rękę. Ale wyleciał w powietrze. No nie. Dobra, chcesz kolejnego? Nie, nie uda mi się. Góry. A to ciekawe. Takie nowe chyba rozwiązanie, nie? Tego jakoś tak nie wiedziałem. Nie ma. O nie, nie udało mi się. O nie, o nie. O nie. Nie, o nie, jestem. Niech on mnie teraz... Błagam, niech znajdzie, błagam. Niech on mnie teraz nie znajdzie, błagam, niech on mnie teraz nie znajdzie. Błagam, niech... Mordeczko. U ciebie. To, że przegrywam. Dziękuję tobie bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że ci się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście pamiętaj o łapeczce w górę oraz subik z dzwoneczkiem, jeżeli tego jeszcze nie robisz. No i wpadnij też na Discorda mojego i Archibloka 52. Link macie oczywiście w opisie. I napiszcie też, fajnie by było, gdybyś napisał w komentarzu jakiś pomysł na odcinek. Oczywiście przypnę tobie serduszko. I możliwe, że ten pomysł pojawi się już w następnym odcinku. Dlatego napisz, wbij na Discorda, zostaw łapę i subika. A już się z tobą żegnam i siemaneczko!